Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Kią Picanto trzeciej generacji i tradycyjnie zaczynamy od kilku ważnych dat. Samochód zadebiutował na rynku w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli dość świeże auto. W dwa tysiące dwudziestym roku samochód przeszedł drobny facelifting, przemodelowano między innymi zderzaki, reflektory, tylne lampy. We wnętrzu pojawił się też nieco większy ekran i oczywiście zaktualizowany, odświeżony system inforozrywki. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to tak naprawdę macie do wyboru trzy jednostki. Podstawowy silnik to silnik jeden zero M P I z wtryskiem pośrednim o mocy sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. W takiej wersji, w takiej wersji auto przyspiesza do setki w około czternaście i trzy dziesiąte, czternaście i sześć dziesiątych sekundy w zależności od rocznika. No ale do jakiegoś takiego bardzo spokojnego przemieszczania się po mieście wystarczają. Więcej na temat osiągów powiem w drugim filmie, bo też nie do końca tutaj papier odzwierciedla. Nie jest tak najgorzej, jak to wygląda na papierze, ale to będzie w drugim filmie pod tytułem Test auta używanego. Pośrednia jednostka to silnik jeden dwa, również z wtryskiem pośrednim, czyli M P I, o mocy osiemdziesięciu czterech koni. Tutaj macie do setki dwanaście, dwanaście i pół sekundy. Jest lepiej. Myślę, że to jest taka optymalna wersja. Dostępny jest też silnik bardziej nowoczesny, czyli jednostka jednolitrowa T G D I o mocy stu koni. Jak na taki mały samochodzik, no to jest już całkiem dynamiczny, całkiem dynamiczna wersja, około dziesięć sekund do stu. I całkiem dobrze się odpycha. Ma turbo, więc jakby ta reakcja na gaz jest szybsza, ale niestety ma też swoje bolączki. Między innymi niektórzy narzekają na problemy z turbosprężarką. E, też zdarzają się przypadki przedwczesnego zużywania się sprzęgła lub że auto drży podczas wciskania sprzęgła. E, także takie usterki tutaj, z takimi usterkami w tych autach możecie się spotkać, nie musicie. No i też zdarzają się przypadki, ale to też skrajne już przegrzewania się tego silnika, więc trzeba pilnować temperaturę. Znacznie bezpieczniejsze są jednostki jeden zero lub jeden dwa starego typu, bez turbodoładowania, nieprzekombinowane. Chociaż no wiadomo, bardziej wymagające, jeżeli chodzi o osiągi, pewnie będą chcieli jeden zero turbo, no ale musicie się pogodzić z pewnym ryzykiem wystąpienia awarii. Oczywiście one nie muszą się pojawić, bo mogły być wyeliminowane podczas gwarancji, ale trzeba gdzieś w głowie mieć, że takie ryzyko jest. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to takowych tutaj nie ma, wiadomo, powoli wychodzimy z silników wysokoprężnych, producenci rezygnują No i zwłaszcza Azjatycy już się z nich w większości wycofali. Oczywiście z silników benzynowych też stopniowo się wycofujemy, ale tutaj jeszcze te jednostki benzynowe jeszcze przez pewnie około dekadę będą dostępne. Jeżeli chodzi o typowe usterki w tym aucie, to użytkownicy narzekają między innymi na problemy z przepustnicą. Nie jest to problem na dużą skalę, ale czasem gdzieś się zdarza, że auto podszarpuje. Źródłem tego problemu jest zazwyczaj przepustnica. Z drobnych usterek nie działają czujniki parkowania w niektórych egzemplarzach. Użytkownicy narzekają też na plastiki, które są twarde i niestety podatne na zarysowania. Ale wiadomo, to jest bardziej taka niedogodność niż usterka. Niektórzy użytkownicy skarżą się na problemy z wbiciem biegu wstecznego, gdy auto jest nierozgrzane. Niektórzy skarżą się też, że podczas przerzucania poszczególnych biegów jakieś zgrzyty się pojawiają. Problemy ze skrzynią były w poprzedniej generacji, czy to naprawili, okaże się z czasem. Spotykane są również problemy z oświetleniem deski rozdzielczej. Niektórzy użytkownicy skarżą się na skrzypiące fotele, no ale wiadomo, auto jest budżetowe, więc nie ma co tutaj wymagać cudów. Jeżeli chodzi o zautomatyzowaną skrzynię biegów, pewnie niektóre osoby będą rozważały, no bo wiadomo, w, miast, w miastach szczególnie dużych jest to wygodne. No to jest trochę taka loteria, bo zazwyczaj skrzynie zautomatyzowane w małych autach, naprawa ich jest zwykle no, droga i nieopłacalna w stosunku do wartości auta. No ale jeżeli auto jest w miarę świeże, ma stosunkowo mały przebieg, tak jak większość tych Kia Picanto, to ewentualnie jeszcze możecie zaryzykować, kupić tą skrzynię, jeżeli nie chcecie się wiązać z autem na długie lata. No to ok, jeżeli macie zamiar jeździć tym autem znacznie dłużej, no to trzeba wziąć pod uwagę, że taka skrzynia może być bardziej problematyczna w obsłudze, trudniej będzie znaleźć kogoś, kto się tym zajmie, no i mogą być większe koszty, więc to musicie wziąć pod uwagę. Z drobnych jeszcze usterek zdarzają się przypadki szwankujących spryskiwaczy przedniej szyby. No i też w niektórych egzemplarzach występował problem z pedałem hamulca. No i ten pedał został wymieniony na nowy w ramach gwarancji, więc niektóre z tych usterek też zostały rozwiązane w ramach gwarancji. Są to tak zwane usterki wieku dziecięcego. No i w tym odcinku to by było tyle. Auto ma mało silników, jest nieskomplikowane, więc nie ma co się go bać. Jakichś poważnych usterek raczej tutaj nie będzie. Pod warunkiem, że oczywiście wybierzecie wersję wolnossącą. No i w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do komentowania, jeżeli macie takie auto, macie podobne auto małych rozmiarów. Warto porównać, warto napisać coś. No i też oczywiście zachęcam do łapkowania, komentowania, zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeśli tego nie zrobiliście. I oczywiście też dziękuję wszystkim, którzy subskrybują. Zebraliśmy już całkiem przyzwoitą ilość czterdziestu tysięcy, więc za to wielkie dzięki tym, którzy zasubskrybowali.
No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku z tym autem. Tym razem będzie to test, więc będą takie aspekty bardziej praktyczne i opowiem po prostu o takim użytkowaniu codziennym, nazwijmy to tak. Także jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu i widzimy się już wkrótce. Cześć!